Siema wszystkim, witam moich oglądaczy. Będę wracał na filmikach do miejsc, w których już byłem i coś kiedyś nagrywałem. Tu akurat takie widzicie droga i śmieci sobie wyrzucają. Najlepsze są właśnie takie miejsca, nieużytki. Barzoły. To są właśnie barzoły. A my kierujemy się do miejsca, w którym już kiedyś byłem, jakiś rok temu. Coś tam nagrywałem. Idę zobaczyć, czy się dowejść do tego miejsca, bo prawdopodobnie już nie. Miejsce okryte wielką tajemnicą, która do dzisiaj nie została wyjaśniona, bo nikt nie dotarł do zagadki, która znajduje się trzysta siedemdziesiąt metrów pod ziemią, czyli tutaj pod tą płytą jest stary szyb. Szyb z kopalni Miłowice, z kopalni Prusy, Preußengrube. Szyb był wybudowany w tysiąc dziewięćset siódmym roku, pełnił rolę jako wentylacyjnego do trzydziestego trzeciego, do tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. A tajemnica tego miejsca jest taka, że pod koniec lat tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, czyli u schyłku wojny, kiedy Niemcy wiedzieli, że już wojny nie wygrają, zaczęli ten szyb tutaj uruchamiać i coś się zaczynało tu dziać. A w czterdziestym piątym roku podobno jeździły tu transporty i opuszczano na dół szybu wielkie skrzynie. Z czym? No właśnie, nie wiemy do dzisiaj. Próbowano dostać się od dołu, bo tutaj jest niedaleko kopalnia i kilkanaście lat temu mieli dojechać chodnikami do tego miejsca. No ale już, już temat umarł, podobno mieli pięćdziesiąt metrów i mówili, że za niedługo dojadą i się rozwiąże tajemnica szybu południowego, bo tutaj jest właśnie szyb południowy kopalni Miłowice, byłej kopalni, bo kopalni Miłowice też już nie ma. Także próbowano też opuszczać je na linach, no ale doszli do pewnego momentu, chyba do dwustu pięćdziesięciu metrów, szyb był zakorkowany. Przedostali się w jednym momencie też, bo ekipy tutaj różne eksploratorzy wybierali się w to miejsce, bo miejsce jest naprawdę okryte taką tajemnicą, że no nie mniejszym jak obiektyw Riese, bym powiedział. O, wielko płyta betonowo, żelbeton grubości około sześćdziesięciu centymetrów, który przykryło szyb. I wracając do tego, opuszczali się linami w dół szybu. No niestety nie doszli prawdopodobnie do, do samego poziomu trzysta siedemdziesiąt metrów. A temat, który był drążony właśnie z kopalni tutaj pobliskiej, też umarł. Są różne opowieści, że dojechali, coś odkryli, nie powiedzieli. No nie wiem, no jest masę na, na ten temat artykułów, programów ponakręcanych, można sobie znaleźć w internecie. Ja wam tylko tak tutaj chciałem pokazać. Ja chciałem w ogóle zobaczyć, jak to wygląda na dzisiejszy dzień, bo podobno wejście jest zasypane. No i z tego co widzę, jest zasypane. Jeszcze można było wejść rok temu. Teraz niestety już nie, patrzcie. Wielkie płyty położone i na to kamieniem przysypane. Kurde, nie wejdziemy. O, nie wejdziemy. Tu można było wejść jeszcze. To było wejście z tej strony. A odnośnie teorii, co Niemcy tam ukryli na dnie szybu, są różne. Jedni mówią, że kosztowności, dzieła sztuki, złoto albo dokumenty z katowickiego gestapo, bo do dzisiaj te dokumenty nie zostały znalezione, więc podobno pod koniec wojny były tu transporty, ciężarówki podjeżdżały i pracownicy przymusowi tu właśnie transportowali wielkie skrzynie, które zostały opuszczane na dno szybu.
Nie wiem. Nawet był taki motyw, że bursztynowa komnata tu jest ukryto, to dopiero dało tutaj impuls temu miejscu i zaczęły się dopiero tutaj historie dziać. Był totalny najazd Hunów. Ludzie tłumami tu przyjeżdżali. Także chcieli zobaczyć, co to za elektryzujące miejsce. Dookoła, jak widzicie, pozostałości. Są jakieś obmurza, infrastruktura po kopalni, budynki stare, ale już mało co widać. No a co no? Tajemnica do dzisiaj nie została odkryta i chyba nie zostanie, bo tak mówiłem, ani z góry, ani z dołu nie doszli do tego. Ja tam też słyszałem opowieści odnośnie tego miejsca. Kolega powiedział, opowiadał, że jego ojciec mu mówił, że więźniowie, pracownicy przymusowi, wożący tutaj te skrzynie transportowane, które były na dół, na dół kopalni, potem zostali wszyscy rozstrzelani i wrzuceni do tego szybu. A następną historia była taka, że po prostu żywcem wrzucali tu tych ludzi do tego szybu. No to już jest ech, totalnie odjazdowo historia. Także tak to tu wygląda. No jak widzicie, nie wejdziemy. Po roku czasu się zmieniło. Właśnie słyszałem, że od pewnej osoby, że zaczęli tu, no za dużo ludzi się kręciło. Szyb jest ogólnodostępny, są wykute dziury, wykute dziury, który jest otchłań w dół na prawie trzysta metrów, no niecałe, dwieście pięćdziesiąt siedemdziesiąt metrów. Eee, myśmy tu nagrywali z kolegą film. Ja wam go wstawię, link do tego filmiku, można sobie coś tam poglądać, ale od razu mówię, on nie jest dobrej jakości i za bardzo, za bardzo tam, kurczę, no nie widać, bo te oświetlenie było jakie było, my mieli wtedy. Także, no ale coś widać, widać po prostu, że wchodzimy do środka, jesteśmy w środku, bo teraz już widzę, jest pozamiatane, nie wejdziemy. Właśnie tknęło mnie dzisiaj tutaj przyjechać. Będę wracał do niektórych miejsc, które wcześniej nagrywałem. Dzisiaj wróciłem na szyb południowy. Akurat dzisiaj mamy trzydziesty pierwszy grudzień, ostatni dzień roku. Rano, godzina dziewiąta jest, parę minut po dziewiątej. Od jutra zaczynamy nowy rok, dwa tysiące dwudziesty drugi.
Także wstawię wam link do tego mojego filmiku, ale od razu mówię, no widać tam nie za wiele widać, nic tam na nim nie mówimy z kolegą, po prostu wchodzimy, oglądamy i wychodzimy. A jeżeli ktoś ciekawy tematu, jest masa artykułów w internetach, Miechowice, tajemnica szybu południowego, może sobie tam poczytać, jakie teorie były, co tu na dole niby jest schowane. Ja wam pokazuję dzisiaj miejsce na dzień dzisiejszy, czyli na ostatni dzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jak wygląda. No miejsce stało się niedostępne, nie wejdziemy. Tu gdzie stoję są wielkie płyty przysypane jakimś rumoszem, gruzem czy czymś. A wejście się tu znajdowało właśnie. W tym miejscu można było wejść. Ja podejrzewam, że to się nie utrzyma i znajdą się ludzie prędzej czy później, które jakoś dziurka tu odkopią i będą wchodzić. Także przyjadę tutaj za jakiś czas zobaczyć. Była koncepcja zrobienia tego jako atrakcja turystyczną. Jak są atrakcje turystyczne w Riese i mogły być w Miechowicach, w Bytomiu. Miano tu zrobić na tym miejscu, gdzie stoję, wielko, potężną szyba, którą by, na którą można by było wchodzić i byłby widok w dół szybu. A widok jest zarąbisty, bo byłem w środku rok temu, tak mówię, jest naprawdę stary szyb, nacieki, woda kapie, stary jeszcze przedział drabinowy widać, także mieli zrobić taką atrakcję, że się wchodziłoby na ta szyba, a ta szyba w pewnym momencie zaczęłaby trzeszczeć. Także taki motyw był, słyszałem, no ale niestety no, pomysł umarł, bo sama droga dojazdowa jest nieciekawa. Tutaj jest ścieżyna, jakieś siedemdziesiąt metrów do jakiejś, powiedzmy, głównej drogi, ale ta główna droga też za ciekawie nie wygląda, więc sam, stworzenie same, samej infrastruktury wokół tego obiektu byłoby już potężnym wydatkiem, a zrobienie, zrobienie właśnie coś takiego z tą szybą, opłacenie przewodników w ogóle, no coś by tu musiało być, jakoś, jakoś kurczę budka z jakimiś pamiątkami, jakieś... Ktoś by to musiał być, ktoś pilnować tego, także no przedsięwzięcie było zarąbiste, bo słyszałem jakiś czas temu, że są plany, miało to ruszać, no ale na dzień dzisiejszy widzę, że nic tu nie ruszy, zasypali tylko szyb. No i tak się to chyba skończy ta historia z tajemnicą która najprawdopodobniej albo w ogóle nie będzie odkryto, albo może, ale to nie za mojego życia. No i tak to wygląda. Na następnych filmikach znowu pokażę wam miejsca, które będę wracał, które kiedyś nagrywałem. Zobaczymy, jak, jak postąpiła degradacja tych miejsc, zniszczenie tych miejsc. Także pojeździmy trochę i w filmikach pomiędzy, pomiędzy filmikami, pomiędzy górami Sowimi i Riese będę wstawiał filmiki po prostu z Miechowic, no. No fatalnie, no z tego, co kolega mówi autentycznie, przykryli to płytami, grubość jakieś piętnaście centymetrów i jeszcze przysypali to takim rumoszem, także no fatalnie to wygląda, no. No nic nie zrobimy, no dzisiaj nie wyjdziemy i bardzo szybko tutaj nie wyjdziemy do tego szybu. Tajemnica zostaje dalej w ziemi. Była też, teraz mi się przypomniało, był też taki motyw, że Niemcy mieli tu niby robić fabrykę broni, fabrykę amunicji pod ziemią. No, to takie różne były właśnie przypuszczenia, ale jak to się mówi, jak historia, legendy zaczynają ruszać, a ruszyła oczywiście ta cała historia po czterdziestym piątym. Także dopisywali po tym różne teorie, co tu mogło być i co tu mogli schować, no. Są świadkowie podobno, że widzieli, że transporty jeździły tu, ciężarówki i ogromne skrzynie zostały opuszczane na dno tego szybu. No ale to, tak jak mówię, najprawdopodobniej się nigdy nie dowiemy. No nic, ja lecę dalej. Po bażołach miechowickich połazić. Wstawię wam tego linka, jak się uda, na opis filmu i może na komentarz tam będzie link. Jak nie skasują, to możecie sobie pooglądać właśnie, jak z kolegą my tu wchodzili, jak tam wygląda. Jeszcze rzut na tajemnicze miejsce. I to na razie tyle z tego miejsca. Lecę dalej. Trzymajcie się zdrowo. Pozdrowionka dla moich wszystkich oglądaczy, subskrybentów i tych, którzy mnie oglądają. Trzymajcie się zdrowo. Do następnego. Siema.